U nas we wsi o zimie niewielu pamięta, po grudniowych śnieżycach nawet śladu nie ma. O zimina okrzepła, znowu idą święta, nowe święta i nowe świąteczne złudzenia. A prognozy na jutro, B Z dużo słońca, prędzej zmarzną murzyni niż wójt naszej wioski, lecz w Afryce jak dotąd jest raczej gorąco, a nas gnębią niewielkie codzienne przymrozki.